Witajcie, z tej strony Naruciak, a dzisiaj zaproszę was na dwa horrorki w jednym odcinku. Pewnie się zapytacie, gdzie ja jestem. Jestem na balkonie, co ja tu robię? Nie wiem, może się teleportuję do mojego biurka. O, tak już lepiej, więc zaczynajmy. Dobra, może start, może start, może start. Witajcie, jestem Naruciak, a dzisiaj zaproszę was na odcinek bez cięć. Będziemy grać w Grim Part 1 Demo. To jest demo i click here to start. Okej. A game made in Unity. No dobra, spoko. Po wielu podejściach dostałem się do domu, po wielu złożonych zdaniach takich jak bardzo miło. Albo no, dobra. W końcu Naruciak dostał się do domu. No i co z tego? Okej. Halo, Stachu! Stachu, co ty krzyczysz? Co ty krzyczysz, Stachu? No, Stachu! Stachu, co ty tutaj cię boli tak, no? No świeczki to są nawet rozpalone. No co, idź ty tam. Idź ty, nie ruszaj dupsko. Halo, Stachu! Okej! Okej, spoko! Okej! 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 Okej, latające krzesła tutaj. No. Ja tam nie wejdę. Tam no, not seems nice, not seems nice. I don't go there, I don't go there. Chyba nasz chcą, żebym tutaj wszedł. Okej. Okej. Krzesło ładne lata. Tam ładne rysunki. Ktoś tutaj jakieś porno nagrywał na pewno. No ale ja jakoś nie, ja nie gustuję w takich dziewczynkach, ja sobie pójdę tutaj jednak. Piwnica. No idziemy do piwnicy, bo ja... Dobrze, fajnie, dzięki Stachu, że krzyczysz, że jesteś dobra, miło wiedzieć, no. Fajnie, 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 Grim, no. Zdałem polski. Znaczy, nie zdałem, to Karol zdał. Fajnie, tu jest świeczka, tu jest... Tu, co jest?
If I die from that evil thing down in there, in the secret cave, I just wanted to say, I was hiding this cave ever since you moved here. I was wondering what was in there. After all, it was something really evil, Caretaker Joe.
Okej, dobra, spoko, nie no, Stachu, okej. Okej, może być Stachu. Okej, Stachu. Okej, Stachu. The end is here, walk into the door to go to the main room. Dobra, okej, idziemy dalej, idziemy dalej. Idziemy dalej. No jak to go...
As he stumbled into a cave with no fear, he saw something that was evil that appeared in front of him. It suddenly disappeared. As he walked on, he heard something say, "You're gonna die." His heart rate began to get faster and faster. He continued walking.
Ja mam jedno pytanie, dlaczego mam takie szczęście do gier, które się tak szybko kończą? To jest demo, ale dlaczego to demo ma 2 minuty? Ja tego nie rozumiem. Na początku live'a teraz, czy ja robię coś źle? Czy ja robię coś źle? Czy ja gdzieś nie poszedłem? Czy ja do jakichś drzwi nie wszedłem? No ludzie, no. Dobra, wziąłem coś dłuższego i straszniejszego, ale jakby co, to musicie mi kupić teraz nowe gacie. Okej, zanim w ogóle zacznę coś mówić, witajcie, z tej strony Naruciak, ale na początku nacisnę play i ja nie chcę tego menu, to menu już mnie przestraszyło, to jest trale. Nie, ja nie chcę w to grać, ja już to nie chcę grać, już mi się przestało podobać. Dobra, coś jest. Okej, mam klucz. Okej, ja tutaj nie wiem, jak to komentować zupełnie, ale ja już jeszcze raz powtórzę, jestem Naruciak, dzisiaj gramy w grę No Escape, czyli gra, w której nie ma ucieczki i jesteśmy nie wiem gdzie. Wiem, że ja się już boję i wiem, że dzisiaj mamy angielski. Idziemy na angielski. Halo? Stachu? Stachu? Okej, Stachu. Okej, ja ci zamknę lepiej drzwi i będę szedł dalej. To jest gra horror, jakby ktoś się zauważył, i gram, póki się nie przestraszę. Czyli to czuję, że już niedługo. Okej. Okej, wózek. Okej. Okej. Nie ma co się bać. Ludziska, przecież to jest normalna gra. Zaraz może mi ewentualnie wyskoczyć tubiś. Co? Czekajcie. What? What? Okej, czego nie ma. Rozumiem, że tu wszystko muszę ogarnąć, tak? Każde drzwi i tak w ogóle, tak? Okej, rozumiem, że to tutaj ktoś spał. Okej, no mógł spać, mógł spać. W ogóle nie wiem, o co chodzi w tej grze. Nic o niej nie czytałem, po prostu ktoś z was mi ją podesłał i nią zacząłem grać. I chyba tutaj nie będę musiał ciąć, ponieważ ta cała gra. Ja wolę patrzeć tak, ja wolę patrzeć na kamerę, ja wolę patrzeć na siebie niż na tą grę. Dlatego może cały czas tak będę grał. Nie, dobra, lepiej, może lepiej nie. Dobra. Okej, reload. Reload, muszę reloadować. Exit, no i. No nie wydostanę się tak łatwo. Może tutaj coś będzie. Okej, to łóżko chyba z jakiegoś powodu tutaj coś jest. Okej, świeca. Okej, super. Słuchajcie, ja mam taką taktykę, że jeżeli się boję, że coś może wyskoczyć mi, to po prostu cofam się plecami. Tak się tutaj tego poprzednio, tutaj poprzednio nie było. Ale dobrze. Oczywiście fabuła bardzo skomplikowana, nie wiadomo, co my tu jesteśmy, jesteśmy tutaj po prostu. Ja pierdolę! Ja pierdolę! Sorry, sorry, przeklinam, ale ja się boję. Jak ja się boję, to się boję.
O, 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 nie patrzę! Ha! O Jezu, nie mogę, no nie mogę, nie, nie, nie mogę, Jezu, nie mogę, Naruciak, o Boże, nie mogę, nie, nie, nie i nie. Nie mam lata... Halo? Halo! No kurde! Nic nie widzę! No nic nie widzę, gdzie jestem? Stachu! Maciek! Piotrek! No nic nie widzę, no o co chodzi w tej... No nie, teraz już mnie zaczyna denerwować ta gra, a nie straszyć. Okej! Dobra! W porządku! Niech będzie! Wcale nie jest ciemno jak w dupie murzyna, wcale! Bardzo ładny rysunek, naprawdę. Jeżeli ktoś napisze mi, że nic nie widzi, to ja też nie widzę, więc mi się zamknij japety. Idziemy dalej. Nie ma co się Mogę już podziękować? Ile ja tam jeszcze muszę mieć, jeszcze muszę grać? Może ja się jeszcze napiję wody. Może ja wiem, że to będzie bardzo smutne, ale ja jednak odłożę te słuchawki i będę grał bez słuchawek, co nie? Bo tak chyba będzie najlepiej, jeżeli będę grał bez słuchawek, bardziej się skupię na grze, będę ładniej wyglądał. A nie, że cały czas... Dlaczego nie mogę tędy iść? Jaki mam z tym pokojem, że nic kurwa w nim nie widzę. Ale tak generalnie jest bardzo, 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 bardzo miło. To już chyba byli... O! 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 Spójrzmy na to jeszcze raz. Monday profesor McCready ma lekcję, no to idziemy na matematykę. Potem ma Tuesday ma profesor Childs i potem idziemy do profesora Childsa, a na samym końcu jeszcze ma lekcję w Saturday. Kto chodzi w sobotę do szkoły? Chyba tu byłem, więc może się stąd wyjdę, póki słuchajcie, jeszcze. Okej. O, ja chcę stąd wyjść! Ja chcę stąd wyjść! Jezu, już wyszedłem! Dobra, patrzę na ścianę! Piękna ściana, piękne kropeczki, piękna biała ściana, tylko troszeczkę wyżarta przez brud. Wiecie co? Ja mam dość. Ja mam dość. Ja już nie przeżyję kolejnego screamera, więc będę z wami kończył ten odcinek. On był taki bardzo... Może straszny? Nie, nie jest straszny. Naruciak się nie bał. To w ogóle nie jest straszne, bo wam jest łatwiej, co nie oglądać, jak oglądać osobę, która się boi tak, że, no nie wiem, ale dziękuję wam bardzo za to, że byliście w tym odcinku i mam nadzieję, że nie będzie kolejnego, więc trzymajcie się, żółwik, mistrzowskie czoło i tak dalej, nie będę przebijał, bo zaraz mi coś wyskoczy. Na razie, papa, trzymajcie się, hejos, buu!
O kurwa!